Każda sesja absolutoryjna ma to do siebie, że ona ma emocje, a po zmianie przepisów jest to całkiem inaczej, dlatego że są dwie formy. Pierwsze to jest wotum zaufania, a później absolutorium, ale raczej skupiamy się na absolutorium. Wotum zaufania jest tak trochę z boku i cieszę się ogromnie, że na tej wczorajszej sesji, po tym budżecie za 2022 rok, w którym dochody były wykonane w 153 milionach, wydatki w 168, ale ponad 36 milionów na inwestycje. Wszyscy radni doszli do wniosku, że warto jest tego absolutorium udzielić zarządowi i staroście i w konsekwencji było jednogłośnie. To jest ogromna satysfakcja.
Czy już rozpoczęty rok będzie się jawił jako trudniejszy, bardziej ambitny, jakby pan go określił w stosunku do tego, co wczoraj przegłosowano?
Ja myślę, że on jest w ogóle trudny, chociaż po pandemii jest jakby, nie zaskakują nas pewne rzeczy związane chociażby wzrostem cen i tak naprawdę wieloma niepewnymi informacjami. Ten rok jest dosyć dobrze ułożony, jeżeli chodzi po stronę dochodów i tych założeń inwestycyjnych. Mamy zapewnione środki finansowe również na te wszystkie inwestycje, które rozpoczęliśmy. Mam nadzieję, że jeszcze we wrześniu to, co zapowiada rząd, samorządy otrzymają ten wzrost tak zwanej subwencji rozwojowej, liczę gdzieś na 7 milionów. Gdyby takie środki finansowe było, to my troszeczkę załatamy sobie te wszystkie niedobory, które wynikają na przykład ze wzrostu cen inwestycji, ale też środki finansowe na wzrosty płac, które trzeba niestety zabezpieczyć. Zakładam, że wydatki inwestycyjne, jeżeli te wszystkie przedsięwzięcia, które żeśmy przyjęli sobie do realizacji, te przedsięwzięcia, o które zabiegamy, o dofinansowanie, to wydatki inwestycyjne powinny zamknąć się około 50 milionami, więc on będzie w tej ocenie związanej z inwestycjami taki mocno proinwestycyjny.